Witam serdecznie, tutaj Stil, jest to 221 odcinek, wbiliście te 95 lajków ku mojemu zdziwieniu. Następny odcinek również może być jutro, czyli dzień po dniu, ale tym razem musicie wbić 110 łapek bądź co bądź. Na ten moment jest, a sobie szybko luknę, jest pod odcinkiem coś około 105 mi się wydaje, więc jak się postaracie, to wydaje mi się, że na luzaków bijecie. I też sobie postanowiłem, że skoro to jest taki mini maraton, jeśli będziecie się sprawdzać i dawać te łapki, to będę odpowiadał na każde pytanie z komentarzy, na każde, każde. Więc dzisiaj sobie odpowiemy z tego poprzedniego filmiku, a łapek jest dokładnie 106, więc całkiem spoko. No i co? Pogadamy sobie o tej aktualizacji, no bo tak jak się przyjrzałem, jest to nawiązanie do Monopolii. No i teraz mam w sumie taki lekki zarys, jak to może wyglądać. <laughs> Bądź co bądź na pewno w arenie nie będzie planszy z Monopolii, ale wydaje mi się, że będą pewnego rodzaju szczebelki, że po każdej walce będzie też coś typu draft, czyli możemy po prostu wybrać sobie nagrodę. Tak stawiam, być może tak nie będzie, rozumiecie, pokonujemy tam, nie wiem, albo powiedzmy co 10 walk, że co 10 walk jest nagroda i za 10. walkę możemy wybrać albo tam golda, albo doświadczenie. Tak mi się wydaje, że może być, no bo jeśli jest to jakieś tam nawiązanie do Monopolii, to jakkolwiek musi to Monopoly chyba przypominać, no chyba, że po prostu chodzi o sam hajs, że nie wiem, więcej kasy będziemy dostawać, albo będziemy mogli kupować sobie kurwa miasta. Znaczy kurde, nie wiem po co to kurwa. Kurde miasta w Shakesie, może lokalizacje będą nasze, jak kupimy lokalizację, to będzie nam na przykład, Jezus, ja wziąłem przecież ten weekend golda, co ja odwalam. No, może będziemy mogli kupywać sobie wszystkie lokalizacje i potem będzie nam więcej owoców leciało, co dobra, to jest całkowicie bez sensu, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No już jest w sumie niedziela, więc wydaje mi się, że w środę się dowiemy. A więc może nie, ogarniemy sobie na początku wszystko, co mamy ogarnąć. Lochy, dobra, bo tutaj jeszcze nie klikałem, dopiero co wróciłem, zobaczyłem, że te lajki wbijacie, no to nagrywam to o 14:30. Na filmik pewnie będzie około 16:00, tak mi się wydaje. Więc no tak jak mówiłem, miałem nagrywać, więc nagrywam.
I co dalej? No i co dalej? W sumie nic. <laughs> W sumie nic. Dobra, czekajcie, nie wiem, jak ja mam tu głośność. No 10%, czyli tak jak powinienem mieć. To sobie nakarmimy. No i co? Zaatakujemy sobie na tą uświęconą szkołę tradycją magii, co? <laughs> Nieważne. I poczytamy sobie w tym czasie komentarze, których jest aż 14, no zaszaleliście. Ja zaliczam się do 3% osób. Aha, dobra, bo ja tam mówiłem, że kto ogląda, to pewnie mało kto ogląda, ale okazało się, że ktoś ogląda. Kiedy kupisz mikrofon? No nowy mikrofon jest w planach, tylko że no teraz jestem w tak spadkowej formie na YouTubie, że nie wiem, czy jest sens iść dalej w tego YouTube'a i dalej w to inwestować. Nie mówię tu pod kątem, czy mi się to będzie opłacać, bo nie oszukujmy się, ten kanał pod względem finansowym nie opłaca mi się w żadnym stopniu. No i co, no więc mikrofon zobaczymy, no jeśli będzie się działo coś dobrze, to zobaczymy, możecie się też do tego przyczynić, zostawiając łapkę, subskrypcję i tak dalej. Ja witam, jak zostałeś przewodnikiem na S35, kiedy Playa dała ci odpowiedź, że nim zostałeś. Jak zostałeś przewodnikiem? Zgłosiłem się na forum. Dostałem odpowiedź od Ignis, czyli od moderatorki forum, albo nawet moderatorki gry, że dostałem się do następnej fazy. No i potem już pisałem w łamanym języku angielskim, czyli po swojemu, <laughs> w swoim języku, bo ten mój język angielski to jest taki. Jeśli miałem problem z angielskim, to Ignis mi pomagała, czy tam przesyłałem jej, żeby mi pomogła w tłumaczeniu, bądź jak czegoś nie rozumiałem, to też ją prosiłem o pomoc, ale ona zasugerowała, że może mi pomóc, więc spoko. Nie idzie cię słuchać, skończ z tym, bo aż żal. No dobra, no to kurwa trudno. Siema, dzięki za oglądanie. Jebać hejterów, au. Dobra, nieważne. O. <laughs> A tutaj tym razem dobry materiał, Stil, ej, kiedy Terraria. Dla tych, co nie wiedzą, to na streamie sobie tam pykaliśmy chyba na dwóch streamkach w Terrarię, więc polecam też wbić na streamki czasami. Będziesz pykał S37? No na pewno się nad tym zastanawiam i na pewno się zastanawiam nad grzybkami, więc jak będzie, no polecam zostawiać łapki, żeby tych odcinków było więcej i być może jakiegoś następnego dnia się zastanowię, czy coś innego.
Więc no na pewno będę dawał wam znać, ale na pewno w dzień update'u albo po prostu w jakoś dzień później będzie stream z tego update'u, więc też polecam być. No i ta walka może być udana. Nie, dobra, jak już siadł 15 milionów, to nie ma szans. No, zajebiście. Ostatni cios 22 miliony, no jest to prześwietne. 11 minuta ja oglądam, no to Ozarek szanuję. Fajna nazwa filmu. No, bo jak się dodaje film, to jeszcze mi się zapisuje jako plik z komputera i są albo jakieś literki, albo jakieś XD, czy tak dalej, więc to normalne. Tu znowu S37 i tu znowu zjebane mikro, więc to na tyle, więc jeśli chcecie coś wiedzieć i będziecie widzieć, że lajki są, to możecie skomentować. To wtedy sobie na nexcie, na następnym odcinku poczytamy. A jeśli tych lajków nie będzie, to trudno. Nie no, jak mu zostaje mniej niż 200 milionów, to nagle dostaje 2 miliony z dupy. A jak mu zostaje tyle, ile mu powinno, to nagle nie wali ciosów w ogóle. Nie wiem, uniki nagle na magu robię. No nie czaję, nie czaję tej gierki. Kibel jest spłukany, dobra. Tutaj sobie zaatakujemy. Tak, git. W gildii chyba pupila atakowałem, ale mamy siedmiogłową hydrę, więc to na pewno szacunek. Tylko że problem w tym, że jeśli dzisiaj nie pokonamy, to tak czy siak w poniedziałek będziemy mieć bonusy z sześciogłowej hydry. Więc no kiepsko, kiepsko, ale co zrobisz? Tutaj mam odebrane, miałem, dobra. Odbierzemy sobie ten wehikuł, bo zawsze na odcinku mam odbierać wehikuł, więc odbieram. No i co? To by było na tyle chyba, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się nie podobało, no to mi przykro. Prawie się rozpłakałem. No i do usłyszenia następnym razem. Bye bye.